Nasze kolejne spotkanie. Planujemy od jakiegoś czasu Twój wyjazd na Madagaskar. Wiemy już, jak przygotować się do podróży od strony zdrowotnej, od strony tej, żeby sobie zabukować bilety, wybrać miejsce, w którym chcemy ten czas spędzić. To chyba teraz trzeba zrobić kolejny krok i pomyśleć o tym, co na tym Madagaskarze zobaczyć, żeby to nie była, w Twoim wypadku to wiem, że na pewno nie będzie taka zwykła podróż tylko po to, żeby poleżeć na plaży.
No z pewnością. Ale zanim na ten temat opowiem, szanowni Państwo, to nie tylko jest moja podróż, ale od razu powiem tak. Jeżeli kogoś zainteresuje, jeżeli ktoś z Państwa marzył o tym, żeby pojechać na przykład właśnie na Madagaskar, ja bardzo chętnie jestem w stanie, że się tak wyrażę, kogoś, jak to się mówi, zabrać. Tak kolokwialnie, czyli można się naprawdę zabrać ze mną, jeżeli Państwo naprawdę myślicie i naprawdę myślicie, że dacie radę, a organizacyjnie zajmę się wszystkim ja, zapraszam do kontaktu. No a teraz rzeczywiście przejdźmy do tego, co można zobaczyć na Madagaskarze i dlaczego w ogóle ten Madagaskar. No tak, i to jest takie... Um, zacznę od tego, że ja marzę, żeby kiedyś pokonać całą trasę, jaką pokonał, przynajmniej po wschodnim wybrzeżu, Kazimierz Nowak na rowerze od Aleksandrii do aż Kapsztadu. No i tak dopinam trochę te, te, te miejsca, za, jeszcze mi tylko zostało tam troszeczkę, jeszcze takie tam osiemnaście dni gdzieś między wodospadami Wiktorii a Dar es Salaam. No i oprócz tego właśnie takie troszeczkę skoki w bok. Jednym z takich skoków w bok jest Madagaskar. Przepiękna, cudowna wyspa. I, I ja sobie, szanowni Państwo, specjalnie wypisałem, bo to tak można powiedzieć, ok, no chcę zobaczyć, no nie wiem, chiński mur i koniec, jadę do Chin, ale oprócz tego chińskiego muru w tych Chinach jest kupę. Tak samo ja sobie piszę na karteczce, doczytam i tak patrzę sobie o różne rzeczy. O, to chcę, przeglądam zdjęcia. Nie da się inaczej, szanowni Państwo, zaplanować dobrego wyjazdu. Warto popatrzeć na zdjęcia, coś mi się podoba lub nie. O, to koniecznie muszę zobaczyć, a to sobie mogę odpuścić i tak dalej, i tak dalej. Trzeba poczytać, co na ten temat piszą inni, którzy już przed nami byli. No i jednym z takich ikonicznych wręcz pocztówkowych pejzaży związanych z Madagaskarem jest przesłynna Aleja Baobabów. To wcale nie jest jakieś wielkie nagromadzenie tych baobabów. To jest trzysta metrów drogi wokół, po dwóch stronach której rosną no, baobaby takie butelkowe. I to się po prostu fantastycznie na zdjęciu ze wszystkim komponuje. O wschodzie zachoda, o wschodzie słońca, o zachodzie, no w środku dnia, z, z, bez ludzi, z, z ludźmi, z autochtonami. No po prostu to jest taki klasyczny pejzaż. Wcale. Ja już tych baobabów w Afryce widziałem mnóstwo. Państwu zresztą pokazywałem nieraz. I, i, i parki narodowe Tarangire na przykład mają tych baobabów tysiące, dosłownie. Tu jest ich tam kilkanaście, ale no, no są przepiękne. Zresztą możecie za chwilę właśnie Państwo zobaczyć to na zdjęciach. Dzisiaj nie ma takiego filmu, bo ja dopiero do tego Madagaskaru mam zamiar dotrzeć. Kolejnym, i to był, to jest punkt, jakby zacząłem od Alei, od Alei Baobabów, bo ona jest taka najbardziej rozpoznawalna.
Obowiązkowy.
Natomiast moim największym marzeniem to jest rezerwat przyrody Tsingy. To jest tak, to się mówi, że to jest drewniany, kamienny las. To oczywiście nie jest las, tylko tak są uformowane skały, które wyglądają, jakby to był rzeczywiście las. Natomiast są to bardzo ostre, przepiękne, zakończone skały. Cały ten rezerwat ma ponad sześćset kilometrów kwadratowych, więc to nie jest jakieś jedno miejsce, tam się chodzi. Tam można, tak jak u nas w Górach Stołowych, między tymi skałami chodzić, można zawieszonymi mostami. No, mój numer jeden, jeżeli chodzi o Madagaskar. I tam, no jak już pojadę, to na pewno muszę być. Patrzę tu sobie na listę, bo przygotowałem ty, ty, tych, tych atrakcji więcej. Jest Park Narodowy Isalo. To mm, ja, będąc w Afryce, już wielokrotnie spotkałem się z tym, że Afryka jest czerwona. My mówimy czarny kontynent, bardzo często ze względu na ludzi tam zamieszkujących. Natomiast oczywiście Afryka jest kolorowa, bo północ to jest Sahara, żółta tego piasku, żółta lub szara. Co ciekawe, więcej jest szarego piasku niż żółtego. Zielona Afryka, no to ta dżungla, Kongo, to, to, to są, no to po prostu jest zielona dżungla. Ale ziemia prawie wszędzie w Afryce, poza tymi terenami wulkanicznymi, jest czerwona. Ona jest krwisto-czerwona i kilka takich miejsc krwisto-czerwonej ziemi i to jest właśnie taki Park Narodowy Isalo. Można się poczuć jak, nie wiem, w Stanach Zjednoczonych na Dzikim Zachodzie. Czasami pokazują w westernach takie pejzaże, to dokładnie ten Park Narodowy. No i jeżeli już mówiliśmy o dżungli, to takich y, fragmentów dżungli na, na Madagaskarze jest kilka. Ja sobie wypisałem dwa takie parki narodowe.
E, jeden z nich to jest Masoala, a drugi Atsinanana i nie tak, że ja będę w tych dwóch miejscach naraz, tylko szanowni Państwo, ja sobie wypisuję wszystkie takie rzeczy, na przykład z tej dżungli dwa miejsca i dopiero na kontaktach z biurem turystycznym, z jakimś tam mieszkańcem, autochtonem, dopiero na miejscu zdecydujemy, do którego z tych miejsc pojedziemy, bo to jest tak, czasami może się okazać, że jest ostatnio bardzo długa pora sucha i ta zieleń no już nie jest taka na przykład fajna, soczysta, ta dżungla jest trochę w innym jakby kolorach i trochę na, na, na innym etapie, więc lepiej wypisać sobie więcej, a później korygować.
Czyli wszystko na miejscu skoryguje życie tak naprawdę.
Nawet nie tylko na miejscu, ale czasami wcześniej, bo jeżeli ja napiszę na przykład do biura turystycznego, z którym chcę to załatwiać, że chcę pojechać we wrześniu, a nie, to we wrześniu to tam nie jedź, bo tam nie ma nic, albo zwierzęta poszły, bo poszły za, za zielonym y, trawą, więc po prostu, no, no to dokładnie, to trzeba skorygować.
Są w innym miejscu. Mhm.
Ja sobie jeszcze wypisałem, jeżeli chodzi o pejzaże, to wulkan Anankarata oraz jezioro Tritivia. No to są jeziora, takie jezioro wulkaniczne, sto pięćdziesiąt metrów głębokości, malutkie, turkusowe, podobno przepiękne. Na zdjęciach, no, widzą Państwo, wygląda super. To tyle, jeżeli chodzi o y, pejzaże. Na drugiej części tej kartki mam zwierzęta, no bo Afryka, no nie oszukujmy się, no to jednak Af- Afryka to zwierzętami stoi. No to
Obowiązkowo król Julian. <laughs>
obowiązkowo muszą być lemury i tutaj sobie wypisałem, że może być Park Narodowy właśnie Lemuria Land na Nosy Be, Nosy Kamba, czyli Wyspa Lemurów, albo Park Narodowy Antisebe Mantatida. Któryś z tych miejsc. Znowu na miejscu, czy gdzieś wcześniej ustalimy, że tubylcy, szanowni Państwo, zapamiętajcie jedną ważną rzecz. Tubylcy wiedzą lepiej. Jeżeli myślicie, że tu w Polsce pozjadamy wszystkie rozumy, nie. Zawsze najlepiej zapytać miejscowego, oni zawsze będą wiedzieli lepiej. No oczywiście Madagaskar to także kameleony, to jest ogrom ilość kameleonów, gatunków, które warto zobaczyć, popatrzeć. Ja kiedyś na jednym filmie już Państwo widzieli, na ręku takiego kameleona szarego miałem. Fantastyczna rzecz, coś takiego mieć na ręku, nie gryzie, nie, nie boli, przygoda rewelacyjna. No i oprócz tego zawsze musi być przygoda. Oprócz pejzaży, oprócz zwierząt, oprócz zwiedzania stolicy, no bo przecież też będziemy w Antananariwie, musi być przygoda. Ja sobie wypisałem tutaj dwie rzeczy, czyli oczywiście nurkowanie na rafie koralowej. No to, to, to musi być, bo Życie podwodne jest fantastycznie bogate. I drugi, jaki tutaj wypisałem sobie, to są spływy kajakowe po rzece Namorana. No i tu zawsze też, jeżeli tylko mogę korzystać, to po prostu tego typu atrakcje, powiedziałbym, czynne zawsze włączam w program, żeby nie było to tylko leżenie na plaży. Ja nie napisałem na kartce sobie leżenia na plaży.
Ale na pewno będzie.
Na pewno ze dwa, trzy dni, myślę, że to jest tak, że się podzielimy, że ja na przykład większość grupy pójdzie na plażę, a ja popłynę na przykład nurkować na rafę koralową, a na plaży pół dnia wystarczy.
Przecież to jest urlop, zatem też trzeba troszeczkę odpocząć w taki leniwy sposób.
Troszeczkę tak, aczkolwiek ja wyznaję zasadę, że przyjadę i odpocznę po urlopie.
Zatem w tym momencie wszyscy ci, którzy chcieliby z Rolandem wybrać się na taką wyprawę, to mogą się z nami kontaktować.
Tak, oczywiście.
Czekamy na Was, a kolejne opowieści o przygotowaniach do tej podróży już za miesiąc.
Dziękuję bardzo.